Siemaneczko, witajcie, kolejny odcinek naszych wiedźmińskich opowieści. W ostatnim odcinku doszło do decyzji, która nie podobała się do końca wojakom, ponieważ zostawiliśmy nilfgaardzkich osadników we wsi. A tutaj widać, że coś też się dzieje i to zaraz ogarniemy.
Meve znalazła się niedaleko Kruczego Jaru, owianego złą sławą kamieniołomu. Kilka lat temu osunęła się tam jedna ze ścian, grzebiąc dziesiątki robotników. Ściągnięci z Oksenfurtu uczeni orzekli jednogłośnie. Skała jest zbyt krucha, dalsze jej wydobywanie grozi kolejnym zawaleniem. Idąc za ich radą, Meve zamknęła kamieniołom królewskim dekretem. Mimo to z Kruczego Jaru dochodził stukot kilofów. Natychmiast posłano tam zwiadowców. Wrócili niedługo potem z ponurymi minami i płaszczami pobielonymi wapiennym pyłem.
Nilfgaardczycy otworzyli kamieniołom na nowo, pani. Zagonili do pracy ludzi z okolicznych wsi.
Ciekawe, może ichniejsi inżynierowie wiedzieli, jak zabezpieczyć ścianę?
Sądząc po świeżych mogiłach, jakie widzieliśmy wokół Jaru, niekoniecznie, wasza wysokość.
Patrz, synu, jak wygląda ta cywilizacja, którą niesie nam Nilfgaard.
Powiedziała Meve, zwracając się do Vilema. Książę w odpowiedzi spuścił tylko głowę. Królowa odwróciła się do Reynarda, który jak zwykle był u jej boku.
Co proponujesz?
Jako żołnierz radziłbym ci odstąpić, pani. To trudny teren do walki, a zysk ze zwycięstwa będzie niewielki. Ale jako zwykły człowiek uważam, że nie godzi się zostawić naszych ludzi w niewoli.
Tak.
No to oczywiście, że
Gdybym robiła w myślach bilans zysków i strat,
Powiedziała Meve.
to złożyłabym hołd Nilfgaardczykom, jak Vilem. Ale ja nie robię tego, co dyktują chłodne kalkulacje. Robię to, co jest słuszne. Za mną!
Żołnierze ruszyli za królową bez zastanowienia, z bronią w ręku i okrzykiem na ustach.
musimy się odpłacić za tych, którzy nie dotarli, na przykład za tych od lawiny. Wszystkich nadzorców. No okej. Mamy niskie morale i to może być minusem tej bitwy.
Sukinsyny zmuszają moich poddanych, żeby walczyli przeciw nam.
Twoje życie należy teraz do mnie.
Zacznijmy.
Ech, wojenka, wojenka.
Im są więksi, tym łatwiej trafić.
Ty, bo ty ich ładnie tutaj podzdejmujesz.
Lyria!
Bardzo ładnie się zaczęło.
Mądry wybór.
W kółko to samo.
Ordę!
Jeżeli zabijemy nadzorców, niewolnicy zwrócą się przeciw nim, pani!
Haha! To może zaboleć! Wystarczy jeden strzał.
Nadzorcy są martwi, pani.
Szybko poszło.
Lyryjczycy szybko uporali się z Nilfgaardczykami z Kruczego Jaru. W końcu byli to dozorcy niewolników, którzy mieli większą wprawę we władaniu batem niźli mieczem. Ci, którzy przeżyli, zostali zakuci w kajdany, te same, którymi skuwali riwskich chłopów. Oni zaś prezentowali się żałośnie. Wyniszczeni ciężką pracą, niedożywieni, w podartych łachmanach, ale w ich przekrwionych od pyłu oczach gorzał ogień.
Pani, czarni traktowali nas jak psy, jak bydło. Odarli z godności. Proszę, daj nam do ręki broń, weź nas pod swój sztandar, daj nam się zemścić.
Raynard nachylił się ku Meve i rzekł ledwie słyszalnym szeptem.
Wasza wysokość, oni nic nie mają, nawet butów. Żeby ich wyposażyć, wyszkolić, trzeba by wydać fortunę.
No i?
To prawda, nic nie mają
Powiedziała Meve.
i nic nie umieją. Ale kiedy patrzę w ich oczy, wiem, że nigdy nie ustąpią pola, nigdy nie rzucą broni. A tacy rekruci warci są każdych pieniędzy.
Chłopi przyjęli decyzję królowej z ogromną wdzięcznością. Nie mogli się doczekać, kiedy staną do walki przeciw swoim oprawcom.
Dobra. 1/3 racji dostawali.
Nie, nie chcę tego. Tu myślę, że mam dobre bibeloty. No i dobra, jazda. Trochę podnieśliśmy morale tą walką, co mnie cieszy. Aczkolwiek nie ukrywam, że chciałbym tak do końca je podnieść.
Loir, en lyria, en Rivia!
Dobra. Jest jakiś fort?
Widząc na horyzoncie zarys twierdzy Maloebon, Meve spochmurniała. Na wieżach nie powiewały co prawda sztandary ze złotym słońcem, ale to wcale nie oznaczało, że obsada zamku jej sprzyja. Maloebon należało bowiem do Obertów, arystokratów skłóconych z rodem Meve i z nią samą.
Spójrz na mury, Raynard.
Powiedziała Meve, zadzierając głowę.
Pełno balist. Stoją i zbierają kurz, podczas gdy wokół toczy się wojna.
Może Obertowie udzielą ci pomocy.
Odparł Raynard.
Prawda, w przeszłości się ścieraliście, ale może teraz, w obliczu wspólnego wroga?
Wroga?
Prychnęła królowa.
Oni otworzyli przed Nilfgaardem bramy, sprzyjali Caldwellowi.
Sprzyjali mi, matko.
Powiedział Vilem.
I wiem, że podzielają moje rozczarowanie postępowaniem generała Edachiego. Kiedy zobaczą, że przeszedłem na twoją stronę, może zapomną o starych urazach.
Może warto?
Ach, czego się nie robi dla dobra ojczyzny.
Westchnęła Meve.
Niech będzie. Raynard, wyślij do twierdzy posłańca. Niech przekaże Obertom, że królowa chce z nimi rozmawiać.
Chwilę później otworzyły się okute żelazem bramy. Meve wjechała na brukowany dziedziniec, gdzie powitała ją margrabini Greta, głowa rodu. Chociaż powitała to nie jest chyba odpowiednie słowo. Staruszka skinęła jedynie głową.
Nieznacznie.
W czym mogę ci pomóc, Meve?
W wojnie, moja droga. Tej, która toczy się tuż za murami twojego zamku.
Greta uśmiechnęła się pod nosem i splotła kruche, pokryte pierścieniami dłonie.
Obawiam się, że to niemożliwe.
Świętym obowiązkiem wasala jest służyć seniorowi wsparciem.
A moim seniorem jest jego wysokość Vilem.
Odparła spokojnie Greta. Słysząc swe imię, Vilem wyszedł przed szereg.
Przykładam się do prośby matki.
Rzekł książę.
Próbowaliśmy układać się z cesarstwem. Zaufaliśmy obietnicom generała Ebdachiego. A ten je łamał jedna po drugiej.
Margrabini Greta spuściła wzrok. Obertom przecież też zabrano ziemię. Też wywieziono poddanych.
Nie możemy dłużej ustępować. Musimy uderzyć. Razem, z całą mocą. Tylko wówczas możemy mieć nadzieję na wygraną.
Ja jej nie mam.
Odpowiedziała szeptem szlachcianka.
Widziałam z wieży, jak maszerują wojska czarnych. Nieprzebrane morze. Ale masz rację, wasza wysokość. Kiedyś trzeba powiedzieć dość, nawet jeśli to będą nasze ostatnie słowa.
Vilem ujął kruche dłonie margrabini i ukłonił się.
Dziękuję. W imieniu swoim, matki i całego kraju.
Meve opuszczała twierdzę Maloebon, wzmocniona wojskami Obertów i podbudowana postawą Wilema. Jeśli wcześniej miała wątpliwości, przebaczając synowi zdradę, teraz nabrała przekonania, że postąpiła słusznie.
Balistę mamy. Super.
Ruszamy z wami! Razem przeciw czarnym! Liryjczyk obok Riva.
No tak, no bo tutaj jakby nie patrzeć już powoli dobijamy do celu. Mamy zamek jakiś. No i zaraz kolejny zamek, więc...
Wojska Meve dotarły do Karlobagu, niewielkiego, podupadłego miasteczka.
Nilfgaardczycy mają tam silny garnizon.
Donosili zwiadowcy.
I przygotowali się na oblężenie. Zgromadzili żywność, ściągnęli machiny wojenne.
Możemy odbić to miasto,
Powiedział Raynard.
ale nie obędzie się bez strat. Dużych strat.
Radzisz więc, żebyśmy odstąpili?
Obawiam się, że żołnierze źle by to przyjęli, pani. Rwą się do walki. Jeśli dasz rozkaz do odwrotu, podkopiesz ich morale.
Jedziemy.
Może i poniesiemy duże straty.
Powiedziała Meve, dobywając miecza.
Ale zadbam o to, żeby Nilfgaardczycy ponieśli większe. Każ ludziom szykować się do ataku.
Lyryjczycy ruszyli w stronę miasta. Jakby w odpowiedzi rozbrzmiały wojskowe bębny. Nilfgaardczycy szykowali się do obrony.
No zobaczymy, co oni tu potrafią. Jakby nie patrzeć, mamy całkiem dobrą armię, tak? No dobra, myślę, że jest spoko.
Zostawię żadnego miasta w ich rękach! Za Lyrię i Riwię!
Kiedy się nauczycie? Wojna to głupota.
Król musi podejmować trudne decyzje.
Trochę dziwne rozmieszczenie.
Lewa, prawa, lewa, prawa.
No ale trudno. Ej, trzeba tego rzucić. By jak najszybciej doił.
Fiu, mają piękną broń. I to całkiem nową.
Musimy skruszyć ich mury! Czas na pościg!
Trzeba było słuchać mojej baby.
Dobra. Nie masz nic obrażeń, więc nie ma to sensu. Jedziemy.
Twoje życie należy teraz do mnie.
Rzucimy ciebie.
W kółko to samo.
Oraz ciebie też rzucimy.
Ech, wojenka, wojenka.
Dobra, musimy was uzdrowić, bo zaraz tutaj Izbel mi załatwią. Co nie jest najmilsze. No, 24, już można coś tutaj zadać. Dobra, muszę rzucić.
Raz trafiłem trepa z 200 kroków.
Dobra. Teraz musimy ich przerzucić tutaj. Najlepiej to zrobić posiłkami.
Pyk.
Im są więksi, tym łatwiej trafić. Dostałeś kiedyś kamulcem w gębę?
Dobra, bardzo milusio. Pięknie.
Tego nie było w podręcznikach.
Cyk.
Kopać, kopać, nie gadać!
Mega, mega po prostu.
Sugerowałbym upuścić nieco krwi.
No i ja pasuję.
No?
Nilfgaard! Helherzer!
No? Interesujący przypadek.
Ciekawe, do ilu dojedzie. No i musi zacząć wrzucać na ten płomień, tak?
Udało się, pani. Miasto jest nasze.
No i nie było jakieś dramatycznie, ciężko.
Nilfgaardczycy byli faktycznie doskonale przygotowani. Mieli specjalne haki do spychania drabin i długie włócznie, którymi razili Lyryjczyków z murów. Królowej udało się wedrzeć do środka dopiero za czwartym podejściem. Szła już wtedy po ciałach własnych żołnierzy. Meve była w szpitalu polowym, kiedy podszedł do niej Raynard. Musiał podnieść głos, żeby przekrzyczeć jęki rannych.
Wasza wysokość, delegacja mieszkańców. Chcą z tobą rozmawiać.
Przed namiotem czekało kilkunastu mieszczan.
I mężczyzna zakuty w kajdany. Był ciężko pobity. Z rozciętego czoła ciekła mu krew.
A to kto?
Nasz kowal, Todor.
Powiedziała kapłanka w postrzępionym habicie.
Zdradził cię, pani. Jak tylko Nilfgaardczycy weszli do miasta, zgłosił się do nich sam nieproszony i zaoferował swoje usługi. Robił dla nich broń, zbroję w zamian za cesarskie złoto.
Meve złapała jeńca za brodę i spojrzała mu w oczy.
To ty zrobiłeś te haki? Te długie włócznie?
I ja, pani.
Dobra robota.
Warknęła królowa.
Cholernie dobra.
Pani! Miej dla niego litość!
Krzyknął starszy mężczyzna w brudnym od mąki fartuchu.
Kiedy Nilfgaardczycy pojmali mojego syna, chcieli go wieszać. Todor go wybronił.
Mnie też pomógł.
Odezwała się jakaś kobieta.
Widział, żem głodna chodzę, to jadłem się podzielił.
Mieszczanie zaczęli się przekrzykiwać.
No i teraz ciężka decyzja.
Jedni przypominali o szlachetnych uczynkach kowala, inni wyzywali go od kolaborantów i domagali się kary. Meve odwróciła się, żeby spokojnie pomyśleć, i zobaczyła leżące przed szpitalem ciała żołnierzy. Gdyby nie Todor, byłoby ich może mniej.
Matko,
Meve usłyszała głos Vilema.
moje winy były większe, a okazałaś mi łaskę.
20 moich ludzi zginęło, wyzwalając Karlobag z rąk Nilfgaardczyków.
Powiedziała Meve, zwracając się do kowala.
Zginęli rażeni twoją bronią. Zapłacisz więc własną krwią. Za każdego dostaniesz 5 batów.
Nim oprawca wymierzył 100 razów, zmęczyła mu się ręka, trzeba go było zmienić. A Todor przeżył, o dziwo. Ale nie był już potem w stanie pracować przy kowadle i resztę swoich dni spędził w nędzy.
Taki...
Drogo okupimy naszą wolność, oj drogo.
Z tego co mówili, to był dobry człowiek, tak? Jezusie! Czemu? Co mamy nowego? O, wzmocnione balisty.
Już jesteśmy coraz bliżej miejsca docelowego. Sprawdźmy tutaj te puzzle. Cóże to jest? Dobra. Aj.
Nie do końca mi o to chodziło. Dobra, mam rozwiązanie. Tak. Nie wiem, czy jest dobrze. <laughs> Nie mam pojęcia. Już wiem, że jest źle. Jeszcze raz. Gdzie tu jest już 3, więc on zejdzie. Pięknie. Matko Bosko kochano, ile można? Wściekłe krowy. Żeby to tyle tutaj dawało nerwów. Tu jeszcze coś mamy. Dobra. Kolejne ciała żeśmy zakopali. Już mam 42 minuty, więc nie będę tutaj przedłużał. Pójdziemy tu najpierw, więc sobie szybki powrocik zrobię. I stąd pójdziemy tam dalej, także ja się z wami żegnam. Trzymajcie się do następnego. Hej!
Nilfgaard tego pożałuje. Klnę się na wszystko, co święte.